Hej, cześć, siemano wam wszystkim, witam was na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy nową serię, która się będzie nazywała Auto Marzeń. Co w niej będzie? A na przykład takie cacuńka jak ten Golf GTI. Piękne auto, nie? Będę wam prezentował i pokazywał, do czego takie auto jest zdolne. Szczerze, sam nie wiem. <laughs> Nie umiem tymi autami jeździć, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wzmocniłem go do B, czyli overall ma 700. Szczerze, wygląda pięknie. Sam kiedyś takiego miałem, tylko <laughs> może nie po takim tuningu, nie? Ale piękny. No, także zapraszam i jedziemy do wyścigu. Dojechaliśmy do wyścigu. Wyścig jest chyba crossowy, tak mi się wydaje. Wziąłem taki, <laughs> szczerze nie wiem czemu, ale chciałem go sprawdzić i na drodze zwykłej, takiej szosowej, i na błotku, na ziemi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, no to auto jest dobre, patrzcie, jak to pruje. I już rozjebane. Ej, jestem 10. Czemu jestem taki? Co to ma znaczyć? Ja chcę być pierwszy. Halo. Golfik, nie zawiedź mnie. Nie no, mamy szansę jeszcze, nie? Jakby nie patrząc. O! Ledwo. Ja to jestem jednak dobry w te gry. Ej, pruję! Nie ma co. Jak na golfika. Nie no. Nawet, że się trzyma tej ziemi. Nadrabiamy. Uuu, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Tak to nie będzie. Kurwa. Jeszcze dalej. Dobrze. Teraz. <gasps> Boże, czy to auto nie ma hamulców? Hamuj! Kurwa! Ach, dobrze. I na drogę, na asfalt. Podoba mi się to auto.
Czy ktoś wie, z jakiego to auto jest roku w ogóle? Bo ja nie. Możecie mi napisać w komentarzach. Lord of World. O kurde, ale mnie biorą. Nie no. Ja jestem ósmy. Ale oni są blisko dość. Są bardzo blisko. Jeden, dwa zakręty i ja jestem pierwszy, mówię wam. No może nie ten. Nie, o tutaj ich wezmę, no. Tak mi się wydaje. Jakby nie patrząc, dobry jest na piach, na ziemię. Polską ziemię. Pyk. Hamujemy przeciwnikami. Po co mi hamulec, jak mam przeciwnika, na którym mogę się rozjebać, nie? Mhm. Dokładnie tak. Hamuj! Cyk. No i piąty. Robimy tunel. Patrzcie na to. Ta taktyka. Cyk. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja to inaczej zrobię. Może... Dawaj! No dobra, nie będę tego cofał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem trzeci. Pragnę dodać, że gram na ekspercie. Więc ciężko nie jest, ale łatwo też nie jest. Mi się wydaje, że w Forzy 4 akurat ekspert to jest taki między średni a trudny. Tak ogólnie mówiąc. Bo w tej grze normalny to jest za łatwy, to jest po prostu mniej niż łatwy. Wygrywasz każdy wyścig z takim wyprzedzeniem. Dlatego wszyscy, którzy chcą grać w Forze, polecam eksperta. Bardzo fajne doświadczenie. I nie jest takie łatwe. Nie wygrywa się co chwilę. O proszę. I pierwszy. Nie no, to auto jest dobre na takie tereny. Nawet, że się trzyma. Czerwona strzała.
Trzecie okrążenie. Kończymy. Bang driftem. Jesteśmy właśnie w drodze, ojoj, w drodze do kolejnego wyścigu. Też wybrałem crossa, ale to już będzie... O Boże, przełom na górę. To będzie sprint. To już nie będzie wyścig na okrążenia, to będzie sprint. Także zobaczymy. Uuu, uuu. Nie, nie, nie. Nie, nie. Za długo hamulec przytrzymałem. A teraz? Brum, no teraz dobrze. Słucha się golfik. Tak, jesteśmy w połowie drogi do wyścigu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Auto mi się podoba. Auto mi się podoba. Jak na takie... Oj, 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 traktorze. Nie no, golf kontra traktor i golf wygrywa. Niesamowite. Piękne auto, nie? Ale się prezentuje. No dosłownie taki, jaki miałem. Tylko bez tych felg. Wieśniacki tuning to nie mój tuning. Jedziemy. Boże, jakie to auta są. Coś ciekawe, ja wiele z nich widziałem na żywo. Chyba większość z was widziała te auta. Kto nie widział golfa? Kto nie jeździł golfem? Pytanie. O, też golfik. Kombi. Żółciutki, ale jak brzmi. Brrr. Nie no, nawet te zakręty łapie dobrze. Nie ślizga się. To ja zauważyłem, że to auto ma bardzo fajną przyczepność. Dobrze trzyma się drogi. Nie szaleje. Nie ślizga się. Tylko zobaczymy, czy to wygramy, bo tu może być ciężko. Bardzo ciężko. Co ja to odjebałem? Hamuj. O. No. I nasz offroadzik. Mamy 4 gości przed sobą. Jest szansa, że to wygramy.
Kurczę, po zewnętrznej go biorę. To już świadczy o dobrej mocy auta. Bang. Ochu. Richie, zwolnij. Nie słucha się. O proszę. Dawaj, czerwona strzała, wiem, że cię stać. O! Cyk! Tak jest. Hamowanie na przeciwniku to jest jedna z lepszych taktyk. <laughs> No i jesteśmy pierwsi. Co tu dużo mówić. Auto pokazuje nie dość, że klasę, to jeszcze swoje umiejętności. Ale czego mogliśmy się innego spodziewać? To jest Golf GTI. Auto marzeń. Oj, oj, oj. Coś ten ręczny jakiś taki zastały się zrobił. A wy podczas oglądania możecie zostawić łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, jakie jeszcze auto chcielibyście zobaczyć w tej serii. A ja postaram się je dopieścić i wam pokazać. Co o tym sądzicie? Myślę, że dobry pomysł. Co to było? Od czego ja się odbiłem? Tam jest kamień! Ja go nawet nie widziałem. Bang. I droga normalna. Asfaltowa. Nie, no dobre. Dobra. Wyścig dobiega końca. A ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka. I drift bang.